Tajni w akcji. Jeden mi tutaj jak wyjeżdżałem spierdolił, ale jak we dwóch to może Kurczak i Grajoszek sprzedawczyk.pl. Cwele z zasadami inaczej. 15 po siódmej wstaję. Jedzie cwel. Jutro przestawię ten budzik, tam trochę później i zobaczymy. Idę o 10 spać, po 10 położę się, cwel zapierdala. <laughs> Czyli kamery sprawne. Te cwele sami uważają na kamery. <laughs> A mi założyli. Więc ale co się po cwelach dziwić. Tego, czego nigdy cwel nie robił, czyli po tyle godzin, komuś każe, tak jak widać. 5 dni w tygodniu. No i sobota i niedziela to tak samo, to nie ma, że jest ulga. Ogólnie 7 dni w tygodniu. To są cwele z zasadami. Najlepiej widać jest po latach. To jest najlepiej widać, bo tak to te kurwy śmiecie jebane to zawsze powiedzą to, co się chce usłyszeć. A najlepiej jest widać po latach. Kto ile wart. To, że tam śmieciowi jakiemuś kurwa bankier, kurwa kurczak pomoże, to nie z tego powodu, że się na nim ulitował, tylko z tego, żeby inni widzieli, że to jest. Ale on tam żadnego normalnemu to tam nie pomoże, bo by się tylko powstydził za niego. A cwela to tam cweli to nałapali, nakupił po prostu, bo to tam kasa jest, to i cwele są. Także tak. Tam normalny kariery nie zrobi. On się daje kłody pod nogi biednemu i tyle. 100 jebanych cweli to się równa jeden normalny. Tak to właśnie wygląda. Jeszcze mało tego, to kamery. Co tylko. No zakładają biednemu. Za 50 zł robię docieplenie na gotowo.
I robię, no już kurde, robię dość długo. I nie mam, mam teraz ino jedną robotę do przodu i to wszystko. Tak mi dawają, że nie to, żebym miał 3 czy 4, albo tam więcej do przodu, jak tam, tylko jedna i koniec, dwie. Bo wtedy nie mogę się tak no sceną, no sceną. No. Gdybym miał więcej, to bym w życiu za te pieniądze nie robił. <laughs> Tak jest właśnie. Tak się robi, jak się ma z jebanymi cwelami do czynienia. Jak robiłem u kogoś, to mnie kurwa jebali jak psa. Lasoń, co panu Stasiowi 7 koła jest dłużny. <laughs> O takich rzeczach się nie mówi. Bo jakby człowiek taki biedny, gdzie komu był spore grosze winien, to by go kurwa zgnoili człowiek. A ten śmieć kurwa dłużny jest tyle pieniędzy. Tam część oddał. <laughs> I cwele to pierdolą. To jest świat cweli kurwa, także to śmiecie pierdolone.